Cześć. Ósmy odcinek z cyklu przybliżania tajników olejkowego biznesu, czyli wprowadzania do network marketingu pod szyldem doTERRY. Już jesteśmy bardzo daleko. Wspominałam na samym początku, że tak naprawdę należy się zdecydować, co chcemy i jak chcemy mieć nasze korzyści finansowe. I bo możemy mieć nasze olejki darmowo lub uzupełniać dochód, lub e, totalnie zamienić istniejące źródło dochodu na właśnie współpracę z firmą doTERRA. No i tak naprawdę w tym momencie odpowiadamy sobie na pytanie, jak będziemy pożytkować nasz czas na działania, żeby to osiągnąć, a te działania są tak naprawdę takie same. I co tutaj potrzebujemy mieć i co potrzebujemy mieć w głowie? Jak każda praca, jeżeli traktujemy ją jak pracę, no to wówczas otrzymujemy wynagrodzenie jak za pracę. Jeżeli stosujemy, będziemy to uważali jako hobby, no to tak będziemy też nagradzani za to, czyli taką samą będziemy mieli wypłatę. Więc należy sobie zadać sobie pytanie, co ja chcę i wtedy do, wówczas dopasowujemy swoje działania, czas tak naprawdę. I tak naprawdę, jeżeli chodzi jak to, jak pracujemy, to tak naprawdę jak w każdej firmie potrzebujemy mieć bazę klientów, czyli swoją, swoich odbiorców i kontrahentów. Więc tak naprawdę nie, nie różni się to w większości przypadków od klasycznych, od klasycznej dystrybucji, aczkolwiek, jak już wspominałam, ta dystrybucja jest ukrócona, stąd profity dla nas i jako osób, które współpracują i niosą wieść o produkcie, spływają do nas. I co musimy mieć tak naprawdę? Jak zacząć? Więc od tego by chyba trzeba było rozpocząć. Wiele osób jest po prostu użytkownikami. Tak ja też zaczęłam, po prostu zaczęłam używać olejków i pokochałam je. Więc mamy już tak naprawdę materiał, żeby pokazać innym i po prostu dzielimy się swoimi historiami, też pomagamy najbliższym, rodzinie, przyjaciołom, a potem idziemy, idziemy dalej. Więc zaczynamy od tego, że możemy albo pójść jakąś większą inwestycją w postaci zestawu, który niejednokrotnie po prostu jest korzystniejszy, jeżeli chodzi o finanse, ale tak naprawdę możemy zacząć od trzech podstawowych olejków, które, możemy, które są mięta, cytryna, lawenda, które są, mają możliwości tak, na, tak naprawdę nieograniczone i w każdej sferze, czy to są emocje, czy to są, czy to jest zdrowie, czy nawet dbanie o urodę. No ale dobra, mamy nasze olejki, czy to więcej, czy mniej. No i zaczynamy się dzielić i nimi, i naszą wiedzą, i naszymi doświadczeniami. I tak naprawdę tutaj trzeba było już zaznaczyć, że tak naprawdę jeżeli chodzi o sprzedaż, to tego tutaj jest mm, tak naprawdę mało, chociaż jakby nie było, jesteśmy tym ogniwem między producentem a finalnym konsumentem, więc jakby siłą rzeczy jest, jest to swojego rodzaju sprzedaż. Ale jeżeli mówiąc tak naprawdę, to, to się czasem dzieje jakimś takim torem, mm, trochę może mówiąc trywialnie magicznym, ale tak naprawdę jak się komuś da spróbować próbecz, próbę olejku, próbkę olejku, albo nawet przy okazji mięty, która czuć jej jakość i siłę już od pierwszego tak naprawdę wdechu, no to możemy sobie zyskać aprobatę. No, oczywiście idealnie by było, żeby ktoś miał idealne, dobre doświadczenie i chciał po prostu spróbować, albo żyje w nurcie z zastosowaniem naturalnych metod dbania o zdrowie, dom, dzieci, pielęgnowania siebie i dbania o, o, o to, żeby być w jak najlepszej kondycji. A więc łatwo do takich osób dojść, jeżeli chodzi o to, gdzie mamy pójść. Więc coś już przeszłam o to, jak to się dzieje, że nam się ta sieć powiększa. Zaczynamy o tym mówić, zaczynamy, zaczynamy e, o, pokazywać moc olejków i to jest tak naprawdę jeden z kluczowych elementów pracy naszej, niezależnie w którym momencie jesteśmy. Czy jesteśmy na samym początku, czy jesteśmy osobą już na wyższych, na wyższych szczeblach, to zawsze i ten udział maleje wraz jakby bycia troszeczkę wyżej, bo musimy się też skupić na innych rzeczach, ale na samym początku polega to na tym, że siejemy ziarenka, czyli poznajemy osoby, dajemy, znaczy odzywamy się albo po prostu przy okazji zwykłego poznania mówimy, mam coś super, chcesz spróbować, bo muszę się z tobą tym podzielić. Albo, albo tak naprawdę wiemy, że osoba ma jakąś potrzebę i chcemy jej po prostu pomóc. I to jest normalnie e, normalna rzecz, tak naprawdę, że chcemy komuś pomóc i to wychodzi zupełnie naturalnie. E, więc spotkania są czymś, co jest nieodzownym, e, no, nieodzowną częścią naszej pracy. No i to, czy mogą to być pojedyncze, jeden na jeden, e, mogą być jakieś większe, czy to mogą być w jakichś e, społecznościach, przy okazji jakichś wydarzeń. I To od nas zależy tak naprawdę, jak do tego pójdziemy. I dalej mówię, są metody różne. Możemy się właśnie dzielić próbką lub po prostu zapraszać mu, myśląc, że w założeniu, że e, takie właśnie mm, powąchanie od pierwszego wejrzenia może już poskutkować, osoba może zaryzykować bądź nie. No, od nas to zależy. Mówię, dobrze, niektóre praktyki mówią, że dobrze mieć właśnie jakieś miłe doświadczenie, zanim pójdzie się dalej, ale to modeli jest więcej, tak jak ludzi jest, no, jest sporo i każdy jest inny, więc tutaj też nie ma, nie ma reguły. Właśnie później mamy spotkania, potem należy się właśnie do, dowiedzieć, jakie były odczucia, po prostu tak jakbyśmy komuś dali ciasto w prezencie, to też fajnie by było zapytać i to jest nic, nic nadzwyczajnego się pytamy, czy, czy smakowało, czy nie. No i później krok dalej, czy, czy próbujemy, czy nie próbujemy, jak nie, to jak się nie udało trafić z olejkiem, bo to też różnie bywa, tak jak ze wszystkim. Próbujemy czegoś nowego, albo bo nie ma tak, że zawsze jest na jakiś olejek, tylko zaczynamy od tych najprostszych. No i później, jak już mamy naszych klientów albo naszych potencjalnych kontrahentów, znaczy naszych potencjalnych partnerów, no to dbamy o nich, opowiadamy o tych, że są promocje, albo pamiętamy, że mieli jakąś pragnienie albo potrzebę i też informujemy, że to się dzieje. Więc na tym polega nasza praca, na, na pielęgnowaniu właśnie relacji naszych klientów, także pozyskiwaniu właśnie nowych nieustannie, ale także na współpracy właśnie w zespole, co jest nieodzowną częścią tak naprawdę. Wspieramy siebie nawzajem, planujemy tydzień, tygodnie, gdzie będziemy właśnie umiejscawiać nasze spotkania, czy jakieś akcje, czy akcje edukacyjne i właśnie. I to do, dochodzę do sedna tak naprawdę, że nasza praca tak naprawdę mm, s, można powiedzieć, że sprowadza się do tego, że my chcemy uświadomić mm, wszystkich, tak bym chciała, o tym, że są te olejki, że można z nich, e, z nich korzystać i wspierać e, i cieszyć. I tak naprawdę właśnie jak już e, mamy naszą, przychodzi nam osoba, która właśnie idzie z nami, przeszła na drugą stronę mocy, jak ja to nazywam, no to też nasza w tym rola, żeby nauczyć te osoby, osobę skorzystać z tych olejków, żeby to było bezpieczne i mógł, żeby móc z nich z, wyciągnąć jak najwięcej. Ale jakby z miarą upływu czasu opracowujemy strategię właśnie taką, jaką on sobie, właśnie ta osoba sobie zapragnęła najbardziej, czy to jest właśnie Na przykład życie bez detergentów, albo wsparcie totalnie zdrowia, albo wspieranie spokoju, dbanie o urodę, albo właśnie program dla każdego w zależności od wieku, od małych, dużych i starszych, no bo dla wiadomo, że te potrzeby są różne. No i, że tak powiem, także nie jest nic dziwnego, że szukamy osób, które z nami klikają i mamy podobne patrzenie na świat. To też od nas zależy, gdzie my chcemy być oczywiście, że jeżeli chcemy mieć olejki tylko dla siebie, w sensie za darmo, no to poświęcamy temu określoną ilość czasu, aby je uzyskać i jesteśmy usatysfakcjonowani. Jeżeli byśmy chcieli mieć zarobki rzędu dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt tysięcy, no to wiadomo, że ta inwestycja czasowa i zaangażowanie jest trochę większe i jakieś tam wymogi, aby, aby te pieniądze były dla nas dostępne. No i tak naprawdę powiedziałam, jak zaczynamy, co robimy, czyli dbamy o relacje, dbamy o klienta, o swój czas, czyli to, co sobie założyliśmy, że nasz chcemy mieć na przykład wolność finansową, ale przez wolność czasową, czyli właśnie nie o każdej porze dnia i nocy, tylko wtedy, żeby to było na naszych warunkach i czy to chcemy właśnie robić w hamaku, czy na plaży, czy w domu, czy wieczorem, czy rano, dlatego to jest praca dla każdego. I tak naprawdę co potrzebujemy mieć? Potrzebujemy mieć telefon, trochę olejków, trochę się zorganizować i czasem wziąć siebie, że tak powiem, w ryzę, w ryz, w ryzy, w ryzy, w ryzy, aby nie, żeby drobne niepowodzenia nam nie podcinały skrzydeł, ale też po to właśnie są osoby z nami, że czasem rozwiewają jakąś, jakąś drobną zagwozdkę, tudzież